Dzień dobry, dziś chciałam zamieścić przesłanie dla wagi na nadchodzący miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego roku. Cóż tam, drogie wagi, Was czeka? Zaraz się przekonamy. Yy, tak więc, moje drogie wagi, tutaj w tym na początku tego nadchodzącego miesiąca przyjdą do Was jakieś dobre wiadomości, yy, najprawdopodobniej od kobiety, wiadomości związane z pieniędzmi, yy, wiadomości, na które czekacie, może się spodziewacie tych wiadomości. Yy, może to też być kwestia jakiegoś wyjaśnienia się jakiejś sprawy finansowej, czyli generalnie pieniądze, yy, na które czekacie. <clears throat> Na które czekacie. I tutaj na końcu miesiąca no, jest też takie niespodziewane zaproszenie na jakąś miłą imprezę. Mogą to być urodziny, może jakiś ślub. W każdym razie to będzie coś takiego, może bardziej urodziny niż ślub, bo tutaj mam coś takiego, na, na, co się dzieje na ostatnią chwilę, czyli powiedzmy dzisiaj jesteście wagi zaproszone, a ta impreza odbędzie się za dni kilka. Tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze w kartach Tarota. No tak, tutaj karty Tarota ewidentnie, ewidentnie potwierdzają, że ym, ta kwestia tych y, dobrych wiadomości y, będzie związana z czymś, co same wypracowałyście, ym, gdzie wydreptałyście tą swoją ścieżkę do tego sukcesu, y, czy też do tych profitów finansowych. I to też nie jest jakiś y, świeży temat, tylko pracowałyście nad tym y, dłuższy okres czasu. Y, tutaj też mam w tym miesiącu lutym dla Was jakiś zwrot, ale taki szczęśliwy zwrot. Może Wam się wydawać, że mm, możecie być trochę zaskoczone wagi, czy też nie godzić się tak do końca z tą zmianą. Ale tutaj karta mówi, że tu nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Może Was ta zmiana za-, zaniepokoić, ale y, mam w kartach, że macie wszystkie narzędzia, aby temu nowemu zadaniu y, podołać. Także uważam, że nie ma się czym martwić. Zobaczę jeszcze w kartach cygańskich.
Karty cygańskie potwierdziły tutaj też jakieś wiadomości związane z pieniędzmi na samym początku. Tutaj jakby dodatkową informacją, że to są wiadomości pochodzące od kobiety, od jakiejś starszej pani. No i też ta informacja, zaproszenie, o którym była mowa w tych dwóch poprzednich kartach. Tutaj karty potwierdzają, że to będą wiadomości związane z narodzeniem dziecka, czyli pra- najprawdopodobniej zaproszenie na chrzest czy na urodziny małego dziecka. Ja Wam życzę udanego miesiąca i zapraszam do kolejnych filmów.